Lasse Wellander nie zyje. Członek zespolu mial tylko 70 lat. Na oficjalnym profilu muzyka Lasse Wellandera na Facebooku rodzina poinformowala o jego smierci. Najblizsi w rozrywającym serce wpisie wspomnieli, że Lasse byl nie tylko świetnym muzykiem, ale również skromnym i czulym mezem, ojcem, bratem, wujkiem oraz dziadkiem. Zobacz też, nie żyje popularna aktorka Raquel Welch. Zmarła w wieku 82 lat. Z nieopisanym smutkiem musimy ogłosić, że nasz ukochany Lasse zmarł. Byl niesamowitym muzykiem. Skromnym jak mało kto, ale przede wszystkim byl wspaniałym mezem, ojcem, bratem, wujkiem i dziadkiem. Uprzejmy, bezpieczny, opiekuńczy i kochający i wiele więcej. Czego nie da się opisać słowami, można przeczytać w poście. Fani nie kryli smutku. Większość bardzo przejęła się informacja o śmierci Lasse Wellandera. Kocham Lasse, dziękuję za wszystkie dobre chwile. Spoczywaj w pokoju. Najmilszy Lasse, to jest tak niewiarygodnie smutne i zupełnie niezrozumiale. Znaczyłeś tak wiele dla mnie i mojego życia. Jestem bardzo wdzięczny za nasza przyjaźń. Przykro mi to słyszeć, był absolutnie jednym z najlepszych gitarzystów Szwecji i wszechczasów. Moje myśli są oczywiście z rodziny to tylko niektóre z dziesiątków pożegnalnych wpisów. Lasse Wellander karierę gitarzysty rozpoczął już jako dziecko. W latach 60. był członkiem lokalnych zespołów. W październiku 1974 roku muzyk zaczął współpracować z ABBA. Po wygranej na Eurowizji został głównym gitarzysta zespołu. W latach 70., 80 i 90. Wellander wydał kilka albumów solowych, głównie instrumentalnych. W 2007 roku Lasse pomagał nawet w nagraniu ścieżki dźwiękowej do filmu Mamma Mia. Po wielu latach przerwy w 2017 roku ponownie zaczął wydawać nowe nagrania. Publikował je głównie na Spotify, Apple Music oraz na innych platformach streamingowych.